Co to za gra? Gran Turismo 7? Gra taka droga i ona jest tylko przez internet? No nie do końca przez internet, ale no takich gier właśnie nie lubimy. My, kolekcjonerzy. Zapraszam. Gran Turismo 7. Dlaczego jest w tym odcinku? Słuchajcie, to są wszystkie gry, te, które pokażę dokładnie, będzie ich... O, za chwilę zobaczycie. <laughs> Jest to, słuchajcie, gra, którą uwielbiam. Nie powiem, że kocham, bo będziecie robić ze mnie wariata, ale faktycznie ja z tą grą spędziłem kupę, kupę, masę, jeszcze raz masę czasu. No i co? To nie jest gra stworzona dla kolekcjonerów. Można ją kupić w wersji fizycznej, ale to strasznie wkurza, dlatego że nawet jeżeli mamy takie wydanie, nawet jeżeli kupimy sobie kolekcjonerkę, cokolwiek innego, to musimy sobie włożyć płytę fizyczną do napędu i będzie ją mielić, a i tak musimy się połączyć z internetem. Czy to jest ważne dla kolekcjonerów? Nie. Dla kolekcjonerów jest ważne to, aby odpalić grę, na przykład bez internetu, samego prądu, samego gniazdka, po prostu konsolę włączamy, tak? I sobie możemy tą grę dosłownie odtworzyć. Możemy sobie w nią zagrać. Nawet w tej wersji 1.0, ale możemy. W Gran Turismo 7 nie możemy. Oczywiście będą tacy spekulanci, którzy powiedzą, że można sobie zagrać, ale w ten początek gry, który tam jest na czas, podczas muzyki, takiej oczywiście bardzo modnej i znanej na świecie, dla każdego. To jest tak typowo zrobione, ale faktycznie jeżeli chcemy zagrać w pełną wersję gry, musimy mieć całkowite połączenie z internetem, nawet już po zainstalowaniu, gdzie jest, naprawdę na płycie jest bardzo dużo zawartości. No ale co z tego? Musimy mieć po prostu połączenie z internetem. To jest odcinek po to, aby po prostu po jakimś czasie ogrywania gier, które bardzo lubię i to będą właśnie takie gry, żeby powiedzieć i stwierdzić, że faktycznie w te gry dosłownie, naprawdę nie zagramy bez internetu, więc dla kolekcjonera to jest nic. Żeby ta gra kosztowała nawet 1000 zł, czy tam 2000 euro, złotych, dolarów, nie ma to znaczenia. To nie jest gra dla kolekcjonerów. I koniec, kropka. Chociaż jest wersją fizyczną. Słuchajcie, przejdziemy sobie teraz do gry, która jest również od samego początku, od pierwszej części. Zagrywałem się na pececie, która naprawdę, kurczę, pokazywała masakryczną sprawę. Wcześniej był Medal of Honor, dzisiaj jest Call of Duty. Dobrze pamiętamy ten tytuł i ten tytuł naprawdę pokazuje bardzo dużo, jeśli chodzi o Call of Duty, oczywiście nie ten. Ale tu jest napisane, wymaganie, połączenie z internetem. No i co tutaj można więcej powiedzieć? Przede wszystkim to, że <laughs> okej, no dobra, niechby był tutaj chociaż single player, ale właśnie tutaj tego nie ma. Nie ma tu w ogóle singla, więc to jest taki, no jak to nazwać? No jest w protektorze, jak widzicie. Możecie się ze mnie śmiać lub nie, ale ja wszystkie gry chcę mieć w protektorze, które posiadam. A mam ich ponad 2000, będę się tym chwalił, bo jestem z tego cholernie dumny, bo wiecie, jak jest z szukaniem gier dzisiaj, to już zwłaszcza jest bardzo ciężko.
No ale tu nie ma singla i w tą grę sobie po prostu nie zagramy. Nawet nie wiem, czy w ogóle serwery jeszcze działają. Nie dbam o to, nie mam kompletnie pojęcia i nie chcę mieć pojęcia, nie chcę sobie zakrzątać głowy tym, bo to jest po prostu paździerz, typowy paździerz, który może sobie, no tak właśnie, na półce <laughs> włożyć pomiędzy innymi grami. To jest dziadostwo totalne, bo nie ma w ogóle singla. Jest połączenie wymagane z internetem, jak wszystkie Call of Duty. Ja zawsze powtarzam, że ta marka może sobie po prostu na to pozwolić, żeby tak było. No więc niech sobie tak mówią, tak, w porządku, ale faktycznie Call of Duty Black Ops 4 jest grą, która nie nadaje się do kolekcji dosłownie. To jest taki zapchacz dziury dosłownie. Nie wiem, co z nią zrobię, bo jestem tak na nią zły. Kiedyś próbowałem, pamiętam, już kiedyś, jakiś czas temu, to w latach można powiedzieć, próbowałem sobie to jakoś odpalić, żeby się połączyć z kolegą, który mieszka za granicami naszego kraju. O, akurat mówię, że kiedyś tam sobie w to grał i tak dalej i może się połączymy, zagramy, bo ja bardzo lubię Call of Duty, chociaż nie lubię online grać, no ale wiadomo, kolega, kumpel, nie, to spotkamy się, pogadamy, przy okazji sobie pogramy. No i co? Zaczął nas wywalać z serwera i tak dalej, i tak dalej, no i stwierdziłem, że <laughs> to jest dosłownie taki właśnie paździerz. Ale to są gry, które naprawdę ja uwielbiam, naprawdę uwielbiam te wszystkie i ja je tutaj zrugam, dosłownie zrugam, jak się tylko kurczę da, nie chcę tutaj przeklinać, bo nie powinienem, wiadomo jaki jest YouTube. I słuchajcie, ostatnią grą, którą wam pokażę, i to jest naprawdę wielki zawód, to jest wielki zawód, wielki zawód dla mnie, dlatego że wielu ludzi chciało grać w tą grę, wielu ludzi ją kupiło na premierę. Jak ktoś popatrzy i sprawdzi dobrze, jak jest w wynikach sprzedaży, to naprawdę to nie była wcale taka głupia sprawa. No ale dzisiaj w tą grę nie zagramy absolutnie w żaden sposób w wersji 1.0. Nie da się. Dlaczego? Dlatego, że na przykład postać znika, nie możemy sobie zdobyć Secret Tape'a, a jak już mowa o Secret Tape'ie, czy jakichś tam slajdów na wymiar tego, żeby, na wymiar złego albo i dobrego, żeby zdobyć jakieś tam punkty, oczywiście nie tyle doświadczenia, tylko jeśli chodzi o gameplay, no to nic innego jak Tony Hawk Pro Skater 5. W tą grę absolutnie nie zagramy w wersji fizycznej, jeśli chodzi o przejście wszystkiego, no bo nie no, zagramy, okej, ale nie przejdziemy tej gry po prostu do końca, bo się jej po prostu nie da przejść w wersji 1.0. Tony Hawk Pro Skater 5. Słuchajcie, to jest gra, która została wypuszczona tak na siłę dosłownie, bo kończyła się licencja, tak? Kończyła się licencja. Dokładnie Activision, wydając tą grę, oni wiedzieli o tym, ale później zaczęli ją łatać. Dzisiaj, kiedyś tu pamiętam, zainstalowałem to na podstawowej PS4, dokładnie na Facie, zresztą to nie ma znaczenia, ogólnie na PS4. Instalując ją dzisiaj, ta gra jest naprawdę bardzo dobra, z tym, że kto będzie wracał do gry, która ma już naprawdę dobre parę lat. I to jest Tony Hawk. Wiemy o tym dobrze, doskonale, że były wcześniejsze wersje, które pokazywały dosyć sporo. Mieliśmy jakiś American Dream czy coś takiego, już naprawdę nie pamiętam, jak to się <laughs> nazywało. Mogę tutaj zboczyć z kursu, ponieważ olałem ten temat, naprawdę, bo nie podobało mi się to. Dla mnie Tony Hawk to był od jedynki do trójki, nawet nie do czwórki, chociaż do samej czwórki na PS1 tą grę posiadam. Czy to jest nostalgia? Czy to jest jakieś pragnienie gry, która faktycznie wyszła w tych czasach jeszcze, które 30-40-latkowie pamiętają i to jest taka nostalgia budująca nas, jeśli chodzi o świat gamingu? Myślę, że chyba o to chodzi. Bo Tony Hawk Pro Skater 5 naprawdę nie nadaje się. Dla nas kolekcjonerów jest to wręcz niemożliwe, żeby ją, no znaczy pozyskać możemy, oczywiście, jak najbardziej, ale raczej to się nie nadaje na półkę, aby ją po prostu jakoś, nie wiem, sygnować takim tytułem, że wiecie, mam Tony Hawk'a PS, mam Tony Hawk'a Pro Skater 5 i super, nie? No raczej nie. Raczej to jest gra, która, no tak jak FIFA, co roku wychodzi i zaraz stanieje. Nie wiem, jak jest Tony Hawkiem Pro Skater 5 tak naprawdę, bo może to jest jakiś obiekt zainteresowania dzisiaj kolekcjonerskim. Nie wiem, nie mam pojęcia zielonego, mam ją w kolekcji, więc ja już nie szukam gier, które wiem o tym, że są zepsute. W każdym razie, to jest gra, której nie chcemy mieć na półce jako taka wersja archiwalna, kolekcjonerska. No nie, bo w nią nie można po prostu dosłownie grać. Nie można, nie można, po prostu nie można. Zapraszam Was do strefy komentarzy, zapraszam Was do lajków, zapraszam Was do grupy Atygrasz na Facebooku, która zjednacza nas wszystkich, jednoczy nas wszystkich, aby sobie rozmawiać, właśnie dyskutować o grach, które nie do końca są też takie <laughs> dokończone, czy dokończone, niedokończone. Rozmawiamy tam o wszystkim. Przede wszystkim bardzo ważna sprawa, kultura. Kultura, samo taka zwańcza kultura, nie ma chamstwa, nie ma prostactwa. Zapraszam serdecznie. Jest to grupa na Facebooku, nazywa się tak samo i kanał, jak kanał i zapraszam, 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 zapraszam. Bo kolekcjonerem się jest, a nie bywa. Cześć.